Witajcie na moim kanale SoulMedica. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, jestem psychologiem i terapeutą. Spotykamy się tutaj co czwartek, z czego się bardzo cieszę i dziękuję za wszystkie Wasze subskrypcje i komentarze. Staram się poruszać różne ważne tematy psychologiczne związane z relacjami, z Waszymi związkami, z życiem rodzinnym, zawodowym itd. I jakiś czas temu pod którymś z filmikiem ukazały się takie komentarze z prośbą o to, żebym nagrała film na temat tego, jak chronić dzieci, jeśli jesteśmy w relacji z toksykiem, z psychopatą, z socjopatą, z narcyzem. Co zrobić, jak ochronić nasze dzieci. Dużo już mówiłam o przemocy narcystycznej, o związkach toksycznych, ale jeszcze, żeby to podsumować, króciutko w punktach dosłownie przypomnę, jakie są cechy relacji toksycznej czy relacji przemocowej. To będzie przede wszystkim brak komunikacji albo komunikacja zupełnie taka pokrzywiona, oparta na groźbach, na szantażu emocjonalnym, na gaslightingu, na obwinianiu, na stosowaniu wszelkiego rodzaju sałatek słownych, odwracaniu kota ogonem itd. Czyli zaburzona komunikacja albo brak komunikacji. Kolejna cecha to będzie brak szacunku do Was, należytego szacunku do Waszej osoby. Brak zaufania, liczne kłamstwa, liczne manipulacje, wymuszanie, przymuszanie Was do różnych rzeczy, próby kontrolowania Was, tego, w jaki sposób żyjecie, jak wyglądacie, z kim się spotykacie, jakie macie zainteresowania. Kompleksowa kontrola. Zmuszanie do tego, żeby czas spędzać wyłącznie we dwójkę, czyli izolowanie Was od innych ludzi, od rodziny, od przyjaciół, od znajomych. Brak ekonomicznego partnerstwa, a w końcu przejęcie kontroli ekonomicznej, całkowitej kontroli ekonomicznej. Toksyczny partner wypiera się wszelkich zachowań przemocowych, obwinia o te zachowania Was, mówi Wam, że to ty mnie sprowokowałaś czy sprowokowałeś. Ja naprawdę jestem dobrym człowiekiem, ale to przez Ciebie tak się zachowuję. Czyli kompletne zrzucanie z siebie właśnie odpowiedzialności za wszelkie zachowania przemocowe. Wreszcie Bezpodstawne oskarżenia, mogą to być oskarżenia o niewierność na przykład. Jeżeli partner nadużywa do tego alkoholu, to często to się wszystko wyrasta, można powiedzieć, z takiego kompleksu Otella, ale to oddzielny temat, o tym powiem kiedy indziej. To są cechy relacji toksycznych, relacji przemocowych. I teraz, żeby wyjść z takiej relacji, żeby zacząć żyć normalnie, musimy właśnie zdobyć się na odwagę. Takie decyzje podejmują osoby odważne, osoby silne, osoby zdeterminowane. Więc jakby odpowiedzią na pytanie, jak ochronić swoje dzieci przed toksykiem, przed psychopatą, tu rada jest tylko jedna. Trzeba wyjść z takiej relacji i ocalić dzieci, żeby po prostu dać im szansę na normalne życie, na normalny rozwój. Z toksykiem, z psychopatą, z narcyzem się nie negocjuje. Jeżeli ktokolwiek Was będzie namawiał do tego, żeby jeszcze rozmawiać i negocjować i próbować, to moje zdanie jest takie, że to będą próby zupełnie nieudane. Jeśli ktoś jest na tyle toksyczny, że stosuje wobec Was przemoc, czy fizyczną, czy psychiczną, to z takiego związku po prostu trzeba jak najszybciej uciekać, zabrać dzieci i chronić je, osłaniać się po prostu jak się da przed toksykiem. Pamiętajcie, że w takiej sytuacji, kiedy wasz związek wisi już na włosku, kiedy wy podejmujecie jakieś już decyzje, to w waszym otoczeniu mogą pojawić się osoby, które psychologia społeczna określa mianem latających małp. Co to są latające małpy? To jest termin, który wziął się z bajki o czarnoksiężniku z krainy Oz. Latające małpy to były takie postaci mroczne bardzo, które były, można powiedzieć, na służbie złej czarownicy. I tak właśnie dzieje się też często, kiedy wy próbujecie zostawić waszego toksyka, uciec od niego. Nagle wokół was pojawią się właśnie takie osoby, które będą was namawiały do tego, żebyście jednak zostali. To są osoby, które narcyz wykorzystuje jakby jako swoich reprezentantów, jako swoich pośredników, ponieważ narcyz już wie, że on nie ma już żadnego bezpośredniego wpływu na was, a więc posługuje się osobami trzecimi. Ale latające małpy to nie są tylko i wyłącznie osoby, którymi gdzieś tam manipuluje, steruje narcyz. To mogą być osoby, które wykorzystają tą bardzo trudną sytuację, w jakiej się znaleźliście, żeby po prostu W jakiś sposób próbować Was zmanipulować, rozegrać jakąś własną gierkę z Wami. Mnie często opowiadają osoby, które już opuściły toksyka, czy są już na drodze do tego, że raptem właśnie jakieś dobre przyjaciółeczki, czy jakieś osoby z sąsiedztwa, czy osoby z pracy zaczynają właśnie mówić, że słuchaj, ale wiesz, jak to jest, wina jest po obu stronach, to nigdy nie jest tak, że wina jest po jednej stronie. Co jest oczywistą bzdurą i nieprawdą i fałszem, bo bardzo często jest tak, że wina jest właśnie po jednej stronie, że jest kat i że jest ofiara. I nie jest to jakieś naiwne, czarno-białe widzenie świata. Tak po prostu się to układa. I jeżeli ktoś Wam będzie mówił, że wina jest po obu stronach i już będziecie to słyszeć w sytuacji, kiedy ewidentnie jesteście ofiarą, no to wiecie już, z kim macie do czynienia. To będą też osoby, które, można powiedzieć, będą chciały zupełnie wpływać na wasze postrzeganie rzeczywistości, tak? Czyli będą wam mówiły, że słuchaj, ale on czy ona wcale nie jest taki może zły, powinniście rozmawiać, powinniście negocjować jeszcze, wiesz, no przecież zobacz, on tak ciężko pracuje, żebyście wszystko mieli, żeby wasze życie było udane, każdemu zdarzają się chwile słabości. Nie słuchajcie takich osób, zaufajcie sobie. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, bo mamy czasami już jesteśmy tak przeciążeni emocjonalnie, tak wykończeni psychicznie, że bardzo trudno jest nawet samemu sobie w niektórych sprawach zaufać. Ale wtedy ja zawsze radzę, żeby posłuchać swojego ciała, tak? Już mówiłam o tym wielokrotnie. Zobaczcie, jak to jest. Kiedy jesteśmy głodni, to jesteśmy głodni, prawda? Ciało nam o tym mówi i nikt nam nie powie, że jest inaczej, prawda? Jeżeli boli nas głowa, no to my wiemy o tym, że boli nas głowa i nikt nie jest w stanie nam powiedzieć, że jest inaczej. I podobnie jest w sytuacji, kiedy przeżywacie różne rzeczy uczuciowe, emocjonalne, doświadczacie właśnie jakiejś przemocy. Nikt od Was nie wie lepiej, co się naprawdę dzieje i czego Wy doświadczacie. Więc spróbujcie jeszcze raz, po raz kolejny, po raz setny, tysięczny zaufać sobie i tego się po prostu trzymajcie. Kochani, te osoby, które właśnie pozostają pod wpływem narcyza albo które próbują załatwiać z Wami jakieś własne interesy, próbują różnych gierek, To są osoby, które będą kwestionować Waszą rzeczywistość i może to doprowadzić wręcz do tragedii. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli na przykład ulegniecie takiej namowie, żeby powiedzieć Waszemu toksykowi czy psychopacie, z którym żyjecie, że zamierzacie odejść od niego, to to może naprawdę doprowadzić do tragedii, do eskalacji zachowań agresywnych. Jeśli zdecydujecie się, aby opuścić toksyka, to musicie to zrobić po kryjomu. Musicie przygotować sobie plan A, B, C, przygotować sobie całe zaplecze, jak to przeprowadzić, jak to zrobić, aby to wszystko miało ręce i nogi, tak? Musicie wiedzieć, gdzie chcecie uciec, za co przeżyjecie pierwsze tygodnie życia osobno, oddzielnie. Musicie wiedzieć, co swoim dzieciom dacie jeść, za co kupicie im podstawowe rzeczy. Więc trzeba dobrze przygotować się do takiego odejścia. Nie zawsze oczywiście jest to możliwe, takie przygotowanie. Czasami decyzję o odejściu podejmujemy z minuty na minutę. Po prostu coś nam mówi, że albo teraz, albo nigdy. Też trzeba wtedy posłuchać tego głosu, ale jednocześnie sięgnąć do tych zasobów, które mamy. Chodzi mi tutaj o zasoby najważniejsze, czyli do tego rozeznania, na kogo mogę liczyć, kto mi pomoże, do kogo mogę się zwrócić, jakie mam możliwości. To są bardzo trudne rzeczy, ale pamiętajcie, że najjaśniejsza tutaj taka informacja to jest to, że nasz mózg jest neuroplastyczny, a więc oznacza to, że dzięki zmianie rozmaitych nawyków myślowych, ale też nawyków w naszym działaniu, my możemy zmienić ścieżki neuronalne w naszym mózgu i przez to zmienić nasze zachowania, nasze życie. Możemy uzdrowić siebie, możemy również dojść do siebie po przemocy narcystycznej i zacząć wszystko na nowo. Możemy naszym dzieciom dać szansę na normalne życie, na normalny rozwój, z dala od wszystkiego, co jest przemocą, co jest toksyczne, co jest zaburzające relacje rodzinne, co jest po prostu życiem w jakimś fałszu, w kłamstwie i w wielkiej nieprawości. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Dzisiaj na tym już zakończę, ale czekam oczywiście na Wasze komentarze, tak jak zawsze. Zachęcam do subskrypcji kanału. Bardzo proszę o lajki, o udostępnienia. Pozdrawiam i widzimy się za tydzień. Pa!